No podnieś, podnieś do góry, pochwal się.
No i nie chcę się tak trzymać.
<laughs> Zwycięstwo 3-1, pierwsza nagroda MVP. Chyba lepiej nie mogłeś sobie wymarzyć i zaplanować tego sobotniego wieczora.
Oj, oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że pierwsza i nie ostatnia. No, od tygodnia zmieniło się to, że popracowaliśmy nad całym zespołem, nad atmosferą. No i w końcu to zaczęło działać. Mamy jeszcze wiele do pracy, szczególnie ja w tych aspektach rozegrania, jakiejś atmosfery, ale jest coraz lepiej i małymi kroczkami do przodu.
Wygraliście dzisiaj, bo?
No, przestaliśmy robić błędy, dobrze zagrywaliśmy i dobrze czytaliśmy grę przeciwnika.
Właściwie nie sprawdzałem jeszcze statystyki, ile miałeś asów serwisowych.
No myślę, że ze 4, może 5, na pewno 4, ale no zagra dzisiaj mi siedziała, skróty mi też siedziały, no jestem zadowolony.
Właśnie jak
Wiadomo, że są jakieś niedociągnięcia, ale wytrenujemy to.
pierwsza nagroda, masz już jakąś półkę przygotowaną specjalną, czy dopiero musisz teraz podjechać do jakiegoś sklepu i taką półeczkę zamówić?
Oj, mam taką półeczkę właśnie u mojego kolegi Kajtka. Zobaczyłem, że on w akademiku trzyma na szafce. U niego są już 3 statuetki, u mnie będzie jedna. No ale liczę, że pojawi się ich tam więcej.
Teraz jakby będziecie mogli rywalizować na nagrody, współpracując na boisku, ale rywalizując na to, kto będzie miał więcej nagród dla najlepszego zawodnika meczu.
Mam nadzieję, że tak.
Wygraliście dzisiaj 3-1. Pierwszy set dla was, drugi dla rywali. Co jakby zmieniło się, gdzie dopatrywałbyś się tych największych różnic, w których wygraliście sety, a ten drugi set, który był, nie wiem, wypadkiem przy pracy, co tam poszło nie tak, że
Tak, drugi set myślę, że minimalnie trochę się rozluźniliśmy i popełniliśmy właśnie pojedyncze błędy, że ktoś popełnił jeden błąd i tak się nasiliły, zgromadziły się. No i przegraliśmy tego seta, ale na szczęście postawiliśmy się w trzecim i poszło z górki.
gratuluję i kolejnych nagród.
Dziękuję bardzo.
Przegrywacie 1-3 z AGH-em. Pierwszy set dla rywali, drugiego wygraliście. Wymyśleliście gdzieś, że już popłyniecie na tej fali zwycięstwa po drugim secie?
Nie, nigdy nie jest tak, że wygra się jednego seta, to już mecz jest na jedną czy drugą korzyść. Zawsze trzeba walczyć w każdym secie o każdy punkt i tylko wtedy jest się w stanie wygrać. My dzisiaj momentami nie pokazaliśmy w 100% swojej woli walki i po prostu daliśmy się Przeciwnikowi daliśmy się złapać i oni pokazali swoją wyższość w dzisiejszym meczu.
Gdzie byś upatrywał tej wyższości najbardziej, w którym elemencie, bo trener Masny zmieniał, szukał, rotował składem, nic nie mogło dzisiaj zażreć, że tak powiem. Gdzie byś doszukiwał się w tym siatkarskim rzemiośle tej największej przewagi AGH, która dzisiaj przeważyła szale zwycięstwa?
Tak na gorąco ciężko powiedzieć, bo były momenty, w których graliśmy naprawdę równo i ciężko było znaleźć moment, w którym czy my, czy rywal dominował na boisku. I po prostu no, tak pojedyncze akcje, które w końcówkach miały kluczowe znaczenie i no, dzięki temu udało im się zwyciężyć. My nie poddajemy się. Za tydzień mamy kolejny mecz na wyjeździe z trudnym przeciwnikiem, więc tam mamy nadzieję, że się odbijemy od dna i pokażemy, na co nas stać.
Już pokazujecie, myślę, w tym sezonie, że potraficie fajnie grać. Spytam się ciebie, jak ciebie się podoba w pierwszej lidze, bo nie mieliśmy wcześniej okazji porozmawiać.
Ja jestem bardzo zadowolony. Mogę się rozwijać, pokazywać, co potrafię, więc jestem z tego zadowolony i mam nadzieję, że kolejne mecze będą jak najbardziej możliwe do pokazania tego i szczególnie w wygranych meczach.
A trener Masny, jako że był kiedyś rozgrywającym, cały czas gdzieś podpatrujesz, podpowiadać jakieś takie rozgrywające niuanse, czy jest bardziej takim trenerem ogólnym, gdzie tak nie podpowiada ci jakichś takich rzeczy stricte z tej pozycji?
Nie, to pod kątem rad i tego typu rzeczy to dostaję ich dużo.
Masz jakiś notes, złote rady trenera Masnego? <laughs>
Nie, tak to nie. Staram się wszystko kodować na bieżąco i wyciągać to w treningu i później w meczu.